Hejka, tu znowu Ada. Jeżeli jesteście na bieżąco, to wiecie, że mam teraz dwa konie, z którymi pracuję. Oczywiście Rebel, moja klacz oraz od niedawna Cocoa, którą dzierżawię. Chcę Wam mniej więcej pokazać, jak to teraz wygląda. Staram się je wypuszczać jak najczęściej razem, by się do siebie przyzwyczaiły. Najczęściej idę najpierw do Kokoi, ponieważ ją trzeba przypiąć, a Rebel zazwyczaj w międzyczasie sama do mnie podchodzi. To, że Rebel jest przyzwyczajona i przywiązana do mojej osoby, bardzo nam wszystko ułatwia i przyspiesza przy zbieraniu ich z padoku, ponieważ Kokoę prowadzę, a Rebel grzecznie luzem za nami idzie. Jestem praktycznie codziennie w stajni, musi być naprawdę jakaś losowa sytuacja, żeby mnie nie było. Mimo iż jestem codziennie, to nie zawsze mam czas na pełny trening, szczególnie z dwoma końmi, ale zawsze coś robię z dziewczynami, chociażby mała lonża, tak aby miały trochę ruchu. W treningu z Rebel nadal na pierwszym miejscu jest budowanie wytrzymałości i przy tym zamienianie tkanki tłuszczowej na mięśnie. Z Kokoą natomiast ogólny trening, aby przyzwyczaiła się do mnie. Ja zresztą też muszę się do niej przyzwyczaić, wyczuć ją. Oczywiście Cocoa jako skokowy koń, więc w głównej mierze odbywają się treningi skokowe. Wiadomo, nie za każdym razem, aby nie przesadzić. Z nią jest prościej pod tym względem, że jest dzierżawionym koniem i Helena, która jest jej właścicielką, też na niej jeździ. Jest to znaczne ułatwienie, gdy naprawdę nie mam czasu na pracę z oba klaczkami. Wtedy Helena wchodzi na Kokołę i nie muszę się martwić o to, że nie ma odpowiedniej ilości ruchu. Tak jak wcześniej wspominałam, chcę ją również przyzwyczaić do mojej osoby. Nie ma to być koń, na którym trochę poskaczę, odstawię ją do boksu i zapomnę o wszystkim. Chcę z nią przejść tą samą drogę co z Rebel, czyli przyzwyczajam ją do mojego dotyku i tym podobne. Jak widzicie, Rebel jest wtedy bardzo często zazdrosna i przypomina mi o swojej obecności, bo najczęściej jest wtedy po prostu puszczona luzem. Niejednokrotnie z pomocą przychodzi mi mój chłopak, Dawid. W niektórych sytuacjach jest wręcz istnym wybawieniem. Mimo iż zarzekał się, że więcej nie będzie już jeździł konno, to zmienił zdanie i jestem mu wdzięczna. Bo kiedy jest sytuacja podbramkowa, że naprawdę trzeba na nich podjeździć, wtedy oboje wsiadamy, on na Rebel, ja na Cocoa.
Dawid z każdym razem coraz bardziej przekonuje się do jazdy konnej, ale ufa tylko Rebel. Ona też się do niego przekonuje, aczkolwiek jak jeździmy razem, to jej przywiązanie do mnie jest trochę przeszkodą. Zrobiła się straszną przylepą, jak jeżdżę na Kokoi i stara się być jak najbliżej mnie. Jest to oczywiście słodkie, ale przez to Dawid traci nad nią kontrolę. Nigdy bym nie pomyślała, że może ona sprawiać jakieś trudności. I tak jak wspominałam, wypuszczam je często razem, aby pobyły po prostu ze sobą. Mimo iż Rebel jest czasem zazdrosna o Kokoę, to nie odbija się to na ich końskiej relacji. No i oczywiście, żebyście sobie nie myśleli, że mam teraz nowego konia pod opieką, to Rebel idzie w odstawkę. Oczywiście, że nie. Kocham ją całym serduszkiem i nic tego nie zmieni. Nawet jeżeli treningi z Rebel będą się teraz pojawiać rzadziej niż z Kokoą, to nie znaczy, że z nią nie trenuję. Wykorzystuję ją też często do rozwoju jazdy Dawida, co daje również dużą uciechę, a jej porządny trening. I tak to wszystko mniej więcej wygląda. Jest zdecydowanie więcej pracy, ale na całe szczęście nie jestem z tym wszystkim sama. I to na tyle dzisiaj. Do następnego. Pa!